Siema, cześć i czołem YouTube. Poniedziałek, początek tygodnia. Jak widać, humor od rana dopisuje. Tak jak wspominałem ostatnio na vlogu, dzisiaj dzień wolny od treningu, ale swoje trzeba zrobić, także nabijamy kroczki. Praca skończona, córka w przedszkolu. Trochę kroków się nabije, posiłki na cały dzień się przygotuje. I tak minie poniedziałek. Niby jeden z najgorszych dni tygodnia, a wcale tak nie uważam. Dla mnie każdy dzień tygodnia jest taki sam. Tak samo dobry i tak samo może mieć wiele możliwości na rozwój i żeby spełniać się w tym, co robimy. Słoneczko zaczyna świecić. Myślę, że w miarę pogoda dzisiaj będzie spoko. Chociaż jeszcze tak z rana jest rzeźko. No ale no, kończę, moi drodzy. Skupiam się na krokach, włączam sobie podcast i lecimy. Widzimy się przy śniadaniu. Miłego dnia wszystkim życzę. Hejka! Dzień dobry, moi drodzy. Czas na śniadanko. Klasyka. Makaronik, warzywa, kurczak. Ja nie lubię kombinować. Smakuje mi to. Czasami wolę wersję na słodko, ale to bardzo rzadko jednak króluje to śniadanie, zwłaszcza ostatnio, co zauważyliście. Do tego poranna suplementacja, B-kompleks, magnez, kwasy omega-3, D3, co tam jeszcze, maślan sodu, NAC i to wszystko. Biorę się za jedzenie, a my widzimy się przy następnym posiłku. Heja! Drugi posiłek, wrapy, sztuk dwie, w środku 200 gramów piersi z kurczaka, 50 gramów sera żółtego, 20 gramów majonezu, na wierzchu ketchup, a jeszcze w środku rukola. Tak wygląda drugi posiłek. Na deser wpadnie banan i tyle. Smacznego! Siema YouTube, trzeci posiłek. Makaron, odrobina musztardy, troszkę tutaj mamy chrzanu, warzywka i pierś z indyka 200 gramów. Do tego w środku jest 5 gramów oliwy z oliwek. I tak wygląda przedostatni posiłek. Widzimy się przy kolacji. Hej! No i mamy kolację, moi drodzy. Mamy tutaj na spodzie 100 gramów ryżu, dwa skyry w formie pianki, pudding, odrobina płatków śniadaniowych, masełko i jabłuszko. Tak wygląda moja kolacja dzisiaj. Biorę się za jedzenie. Życzę Wam miłego wieczoru, dobrej nocy i widzimy się jutro. Jutro ciśniemy z nogami, także trzeba załadować konkretnie. Pozdro. Dzień dobry, w ten wtorkowy poranek. Kiepska noc za mną. Jakoś spać nie mogłem. Raz mi było zimno, raz gorąco. Mam nadzieję, że nic mnie nie bierze. No. Córka odstawiona do przedszkola. Czas na obowiązki, czyli czas na trening.
Nogi, nogi, moi drodzy, ciśniemy dzisiaj z nogami. O, zobaczymy, jak pójdzie. Liczę na progres, liczę na dobrą pompę i że energia będzie przez cały trening. Także ja wam życzę miłego dzionka, a my widzimy się standardowo na siłowni. Bajo.
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch, ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking Matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
Siema, moi drodzy, ja już po treningu. No, widać, że deload był potrzebny. Trening zrobiony jak należy. Zacząłem trochę z mniejszym ciężarem, tam 5% chyba uciąłem sobie od serii roboczych, ale warto było, bo całkiem inaczej się ćwiczyło. Także jedziemy, moi drodzy, z tematem dalej. Deload skończony, dzisiaj pierwszy trening już normalny nóg. Weszło gdzie powinno, pompa jest nieziemska, nogi mam jak z waty. Także co, lecę do domu, gotujemy posiłki na cały dzień i widzimy się przy śniadaniu standardowo. Miłego dzionka, moi drodzy, do zobaczenia, hej. I witam się z wami, YouTube, przy śniadanku. Warzywka, makaron, kurczaczek, odrobina musztardy i chrzan. Jakoś mnie ostatnio naszło na chrzanik. Także ja jem śniadanie, biorę suple i widzimy się w następnym posiłku. Trzymajcie się, pozdrawiam. No i widzimy się przy drugim posiłku. Mamy tutaj dwa wrapy i pół zapiekanki. We wrapie mamy 200 gramów kurczaka, rukolę, 30 gramów sera żółtego, 20 gramów majonezu i ketchup. Życzcie mi smacznego. Widzimy się w następnym posiłku. Trzymajcie się. Witam się z wami przy trzecim posiłku. Makaron, mieszanka warzyw, włoszczyzna tutaj jest, odrobina keczupu i pierś z kurczaka. Biorę się za jedzenie. Do tego wleci na popite herbatka. Jemy i widzimy się w następnym posiłku. Siema. No i witam Was w ostatnim posiłku dzisiaj. Powrót do owsianki. Chłopaki na forum narobili smaka na owsiankę, także dzisiaj wpada klasyka gatunku. Jabłuszko, truskawki WPC, masło orzechowe, płatki śniadaniowe, no i spód z płatków owsianych z budyniem. Smacznego. Jutro się widzimy, moi drodzy. Jutro dzień wolny. Z rana tylko kroki wpadną. I tyle. Do jutra. Hejka.